Instytut Fizyki Plazmy i Laserowej Mikrosyntezy imienia Sylwestra Kalickiego wita Państwa na wirtualnej edycji Pikniku Naukowego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować eksperyment polegający na rozpraszaniu wiązki światła laserowego na czerwonej zawiesinie z proszku fluorescencyjnego. Jest to taki pył fluorescencyjny używany w niektórych wariantach lakieru do paznokci, tak słyszałem. Pamiętajmy oczywiście o tym, że w pracy z laserem należy, należy dbać o bezpieczeństwo, więc po pierwsze używamy okularów, ponieważ w laser patrzy się tylko dwa razy, i używamy prostokątnego naczynia. Chcemy bowiem uniknąć niepotrzebnych refleksów, odbić światła na zakrzywionych powierzchniach, czyli dla przykładu taki pojemnik jest wyśmienity, taki pojemnik już nie jest. No dobrze. Spróbujmy zatem uruchomić nasz laser.
W zależności od kąta obserwacji widzimy zmianę barwy mieszaniny od żółtej po czerwoną. Patrząc na wprost widać kolor zielony, a z boku kolor żółty. Jednak dlaczego tak się dzieje? Na percepcję niniejszego efektu wpływ mają zarówno fizyka, jak i konstrukcja naszych oczu. Z fizycznego punktu widzenia zielona wiązka laserowa pada na drobinki zawiesiny i z jednej strony ulega rozproszeniu na drobinkach pyłku, zaś z drugiej powoduje fluorescencję zawiesiny, emitując światło o barwie czerwonej. Aby mogła wystąpić fluorescencja, musimy pobudzić cząstki fotonami o energii większej niż energia czerwonego fotonu. Moglibyśmy więc użyć lasera o barwie zielonej, niebieskiej czy ultrafioletowej. Światło lasera jest najsilniej rozpraszane wzdłuż kierunku padania wiązki, a słabiej w kierunku do niej prostopadłym. Z kolei emisja fluorescencyjna światła o barwie czerwonej zachodzi równomiernie we wszystkich kierunkach. Dlatego też, patrząc bardziej od przodu padania wiązki, widać przede wszystkim barwę zieloną, wynikającą z jej silnego rozproszenia, natomiast z boku widać barwę żółtą, będącą skutkiem rozproszenia wiązki lasera na boki oraz fluorescencji czerwonego pyłku. Wpływ na postrzeganie tego zjawiska ma budowa naszego oka. Nasz narząd wzroku wyposażony został w receptory światłoczułe, czyli pręciki oraz czopki. Pręciki odpowiadają za dostrzeganie ruchu oraz kształtu, natomiast czopki za widzenie barw. Ludzkie oko zawiera trzy rodzaje czopków, które reagują na różne długości fal, jednocześnie powodując widzenie kolorów niebieskiego, zielonego oraz czerwonego. Jeśli pobudzimy oko fotonami odpowiadającymi światłu czerwonemu i zielonemu, odpowiednie dwie grupy czopków zostaną pobudzone i otrzymamy wrażenie widzenia barwy pośredniej, czyli żółtej.
Zjawisko rozpraszania wiązki laserowej jest podstawą działania LIDAR-u, urządzenia, którego skrót rozwijamy na Light Detection and Ranging. LIDAR jest urządzeniem fundamentalnie bardzo podobnym do radaru, który wysyła wiązkę fal radiowych, czy sonaru, który wysyła wiązkę fal akustycznych. LIDAR zaś operuje na wiązce skupionych fal świetlnych. LIDAR ma szereg typów i bardzo przydatnych zastosowań.
Jednym z nich jest lidar klasyczny, który może być zastosowany do określenia wysokości pułapu chmur czy detekcji aerozoli. Może on być również zastosowany w fotogrametrii, polegającej na skanowaniu powierzchni terenu z samolotu, drona czy satelity. Zbadanie powierzchni terenu wykonywane jest z samolotu o znanej pozycji, wyznaczonej przez systemy G P S oraz I N S. Metoda takiego pomiaru polega na oświetleniu celu światłem laserowym, a następnie odbiorze jego odbicia. Różnica w czasie pomiędzy wysłaniem a odbiorem sygnału, a także zmiana długości fali odbitej wiązki laserowej może posłużyć do stworzenia trójwymiarowego modelu badanego terenu. Kolejnym przykładem jest lidar fluorescencyjny do oznaczania zawartości pyłów, mgieł czy składników smogu, takich jak tlenków siarki, azotu czy węgla. W dużym skrócie zasada działania opiera się na emisji impulsów laserowych o długości fali absorbowanej przez oznaczoną substancję, pobudzając ją do fluorescencji. Wyemitowane światło fluorescencyjne jest następnie wykrywane przez czujniki, dzięki czemu możliwe jest określenie zawartości badanych gazów w atmosferze. Opisana metoda stosowana jest przez naukowców na przykład z NASA do śledzenia chmury pyłów wulkanicznych czy monitorowania jakości powietrza w obszarach miejskich. Równie ciekawą odmianą lidara jest lidar absorpcji różnicowej. Może być on stosowany do selektywnego wykrywania określonych gazów, na przykład metanu, jak i również do zdalnej detekcji broni chemicznej. Wykorzystuje on dwie wiązki laserowe, które różnią się nieznacznie długością fali. Jedną wiązkę dostrajamy do silnej linii absorpcyjnej badanego zanieczyszczenia, zaś drugą ustawiamy poza zakresem absorpcji. Następnie, wyznaczając różnicę natężeń obu sygnałów, możemy zdalnie określić zawartość rozpatrywanego zanieczyszczenia w atmosferze.
LIDAR ma również stosowanie w diagnostyce plazmy, gdzie może być wykorzystywany do pomiaru koncentracji i temperatury elektronowej w przyszłych reaktorach termojądrowych. To już jednak jest e, opowieść na inną okazję. My tymczasem chcielibyśmy życzyć zdrowia i oby do zobaczenia za rok i oby do zobaczenia na miejscu.